Widzi, widzi mnie pan?
No.
Na, nacisnął pan ten czerwony przycisk?
Tak.
Dzień dobry Państwu, Niemagister Zarzycki. Ja tylko zobaczę, czy kamera działa, proszę Państwa, bo y, mam bardzo zdolnego kamerzystę, ale tak, działa, działa, działa. Dobra. Więc, proszę Państwa, y, jest bardzo gorąco, ja jest, jest tak gorąco, jest, będzie trzydzieści parę stopni dzisiaj tutaj w Staszowie, więc ja wziąłem na sobie gaśnicę pianową tutaj ze sobą, że jakbym się zapalił, y, to żeby ten mój zapał został ugaszony. Natomiast, proszę Państwa, ja mam wielki zapał do zwalczania korupcji. Dlatego, że wiedzą Państwo, jaką bardzo przykrą sprawą jest wręczanie łapówek i sama korupcja. O, tutaj Państwo przechodzą i Państwo na pewno wiedzą, że dawanie łapówek jest to coś bardzo złego, prawda? I żeby nikt nie dawał łapówek staszowskim urzędnikom i w, w ten sposób ich demoralizował, i no to jest bardzo coś niedobrego, to proszę Państwa, ja mam taką akcję Stop Korupcji, tutaj widać, widzi Pan tutaj na, na, na tym kapeluszu Stop Korupcji, tam jest taka trupia czaszka na, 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 nawet narysowana, prawda? A tutaj, proszę Pana, jest takie pudło, że jak Pan tu będzie przechodził kiedykolwiek i na przykład chciał komuś dać łapówkę w tym urzędzie, to proszę Pana, tą łapówkę wrzuca się tutaj. Tutaj ją Pan wrzuca, ma Pan może jakąś tu przy sobie? Dla, to, proszę Pana, dla, dla demonstracji, możemy zrobić demonstrację, bo ja tutaj mam takie... <laughs> No, pan, pan już poszedł. Proszę, proszę Pana, my tutaj, jakby ktoś chciał dawać łapówkę urzędnikom, to trzeba wrzucać tutaj, proszę Pana, bo nie wolno dawać łapówek, tak.
Tutaj. Rozumiem.
Yy, więc, więc proszę Państwa, jeżeli Państwo będą tutaj mnie widzieć, a ja tu będę często stał sobie w tej akcji antykorupcyjnej, to wszystkie łapówki wrzucamy tutaj.
Zaraz będę dawał.
O, niech Państwo zobaczą, że już niektórzy obywatele tutaj, o, wrzucili takie koperty. Zaraz Państwu tutaj znajdę jakąś kopertę, o, widzą Państwo? W tej kopercie była łapówka, znaczy no jest dokładnie biorąc łapówka, którą ktoś chciał wręczyć jakiemuś urzędnikowi. I dzięki temu, że ja tutaj stoję i się narażam na, nawet na udar słoneczny, bo jest bardzo gorąco, yy, wrzucił tą łapówkę tutaj i ta łapówka ra- razem z innymi łapówkami będzie cała zutylizowana, proszę Państwa. Ja nie będę nawet zaglądał do środka, ile tam było tych, te, te, tej łapówki, tylko to wszystko będzie spalone, po prostu zutylizowane i wszystko będzie wtedy w jak najlepszym porządku. Yy, o, więc proszę Państwa, do tego pudła tutaj utylizujemy wszystkie łapówki, które Państwo by chcieli tutaj wręczać urzędnikom, bo tego nie wolno, proszę Państwa, robić. Tak się nie powinno robić. O, Pan może mi zdjęcie zrobić nawet. <laughs> Ja, ja pomacham. O, może z tym pudłem. Tutaj widzę, widzą Państwo, ludności Stasz...
Pudełko. Też jest sprawa załatwiona od razu, czy?
Ludno, ludności Staszowa tak się spodobała moja akcja, że sobie ro, robią tutaj pamiątkowe zdjęcia. O, ja się uśmiechnę i po, po, pomacham. O, proszę Pana, a może, może, może Pan tak przykładowo jakąś łapóweczkę tutaj wrzuci, tak na pokaz.
No to byłby, to jest czyn karalny.
Karalny. <laughs> Ale, ale nie, proszę Pana, nie, niech Pan posłucha. Wręczanie łapówek urzędnikom to jest czyn karalny, natomiast Pan tylko wrzuci łapówkę do utylizacji. Także Pan da, pan da dobry przykład.
A, to, to szkoda pieniędzy.
<laughs> Dobrze, no proszę Państwa, więc w te, ja się z Państwem pożegnam, dlatego że y, jeżeli kamera jest włączona, to ludność Staszowa y, przechodzi obok i troszkę boi się tutaj wrzucać. Natomiast, no bo nikt nie chce być sfilmowany, prawda? Więc to wszystko trzeba robić po cichu. Więc ja się z Państwem pożegnam, żegnam Państwa, a Pan niech naciśnie ten, ten czerwony przycisk. Dzień dobry Państwu, Niemagister Zarzycki. Proszę Państwa, ja filmowałem moją akcję antykorupcyjną tam pod urzędem powiatowym, pod starostwem w Staszowie i proszę Państwa, miałem bardzo zdolnego ka- kamerzystę, <laughs> tylko że on nie bardzo wiedział, gdzie patrzeć, żeby coś było widać. I on, jak mu kamerę ustawiłem na samym początku, to tak ją trzymał cały czas, a ja niestety nie widziałem, że jak tak ustawię kamerę, nie, nie, nie przyszło mi to do głowy, to nie będzie widać mojego pięknego kapelusza i nawet, nawet mojej głowy. Więc zobaczcie Państwo, jakie, jakie ja miałem piękne, o tutaj muszę nawet się położyć na podłodze, bo kamera stoi w tej chwili na stole, więc widzą Państwo, że mam taki piękny antykorupcyjny tutaj kapelusz specjalny i na samej górze, jak Państwo widzą, ktoś wrzucił mi nawet łapówkę tutaj w to miejsce, ale to tak nie robimy, proszę Państwa, bo jest specjalne pudło. To Państwo, to pudło Państwo do, dokładnie widzieli tam na tym filmiku, więc nie będę go teraz pokazywał. Szybciutko się z Państwem rozłączę. No i następnych ka- kamerzystów błagam, <laughs> żeby filmowali tak, żeby było widać moją twarz, bo w tego typu filmach to jest istotne. W niektórych filmach nie jest istotne filmowanie twarzy, bo tam się inne części ciała filmuje, ale akurat w takich filmach antykorupcyjnych to jest naprawdę niezbędne. Ale było widać, było widać przynajmniej gaśnicę pianową było widać, pudło na, na łapówki było widać, kapelusza nie było widać, no to trudno, teraz go Państwo mogą dopiero sobie w całej pełni zobaczyć. Żegnam Państwa.